Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na rozmowę, a dzisiejszym moim gościem jest pułkownik, dowódca Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego Artur Czereszewski. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Bardzo miło, że państwo gościcie. Chcielibyśmy zaprezentować państwu jeden z naszych licznych utworów, John Lennon, Imagine.
To pan pułkownik uruchamia orkiestrę i za chwilę porozmawiamy.
Tak jest. I orkiestra sobie gra.
Panie pułkowniku, i tak sobie będzie grała?
Tak jest.
Bez pana pułkownika?
Tak.
Czy pułkownik to to samo co dyrygent? Tutaj dowódca? Jak to jest w takiej orkiestrze wojskowej?
E, tak, jednocześnie jest to funkcja jednocześnie dyrygenta, ale przede wszystkim żołnierza. Jestem dowódcą dyscyplinarnym, artystycznym, tak to można ująć. E, także mam, e, ta funkcja ogarnia jak gdyby wiele kompetencji.
Mijałem tutaj po drodze żołnierzy i teraz mógłby taki szeregowiec, który nie gra na żadnym instrumencie, przyjść i powiedzieć: dzień dobry, chciałbym grać w pana orkiestrze?
E, oczywiście tak czasami się dzieje. Mamy tutaj przykład e, muzyka, który jest perkusistą i tak naprawdę jest, e, jest z zawodu, z zawodu samoukiem, a z drugiej strony też jest pasjonatem i jest instruktorem jeździectwa, bo również w pułku mamy szwadron kawalerii.
Samoukiem. Wiem, rozumiem, ale rozumiem, generalnie są to ludzie z jakimś wykształceniem czy umiejętnościami muzycznymi.
Taka, taka ciekawostka. Tak, zatrudniamy przede wszystkim absolwentów wyższych szkół muzycznych, ale jednocześnie prawo nam pozwala i orkiestry przyjmują osoby po szkole średniej. To jest te minimum. Szkoła, minimalnie szkoła średnia, wykształcenie ogólnie średnie. Zapraszamy każdego pasjonatów, tych ludzi, którzy kochają muzykę i od dziecka uprawiają ten zawód, który my robimy. To jest pasja.
Ale dobra, panie pułkowniku, ale pan mnie uspokoi. Oni potrafią strzelać.
E...
Bo to są normalni, regularni żołnierze, którzy przechodzą przeszkolenie. To nie jest tak, że sobie siedzą tutaj w sali, w ciepełku i ćwiczą tylko czytając z nut.
My jako jedyna orkiestra w Wojsku Polskim, a jest ich dziewiętnaście, podlegamy pod Pułk Reprezentacyjny Wojska Polskiego.
A, rozumiem.
W związku z czym, tak jak inne orkiestry, przede wszystkim jesteśmy żołnierzami, to są żołnierze, wszyscy w stopniach. To nie są żołnierze służby zasadniczej, to są żołnierze zawodowi. W związku z czym my podlegamy wielu czynnościom, tak jak każdy żołnierz w Wojsku Polskim. Strzelamy co miesiąc, biegamy codziennie rano, mamy tak zwany P R F, poranny rozruch fizyczny, dbamy o zdrowie.
Biegaliście dzisiaj rano w ten deszcz?
Tak jest, tak jest.
Tak jest. E, widzę tak.
Codziennie o godzinie siódmej trzydzieści.
Panie pułkowniku, widzę jedna kobieta, jedna, jedna, je, je.
Są trzy.
A widzę jedną.
Tak, dlatego że jest, jako jedyna orkiestra w Wojsku Polskim jesteśmy najwięksi, bo mamy stu siedemnastu ludzi. Mamy dwa zespoły. Jeden znajduje się to, jak Państwo widzicie, przepraszam, muszę zerwać, to jest ta fermata.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o ten drugi zespół, stacjonuje w garnizonie Wesołej w pierwszej Brygadzie Pancernej.
Dziękuję orkiestrze. Panie pułkowniku, dziękuję również.
Bardzo mi było miło, bardzo dziękujemy Państwu za, za odwiedzenie nas. Dziękuję.
Państwa zapraszam za tydzień na kolejne spotkanie.